Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór, Dariusz Perun Dobrzański w pierwszym odcinku nowej serii na YouTube Okiem Peruna. Będę się tutaj dzielił luźno swoimi przemyśleniami, będę zapewne starał się robić to coraz częściej, ponieważ rzeczy, o których mówię, są jak najbardziej ważne, potrzebne, a niekiedy nie mam już siły pisać. Więc taka nowa seria, gdzie będę Wam opowiadał najprzeróżniejsze rzeczy, moim zdaniem jest potrzebna. I na pierwszy ogień weźmiemy coś cieńszego, coś bardzo konkretnego, coś, z czym z pewnością wielu z Was mnie kojarzy. A mianowicie mówię tutaj oczywiście o handlu dziećmi. Tym razem handel dziećmi chcę poruszyć ze strony nowego ugrupowania politycznego o nazwie Konfederacja, czyli jest tam Korwin, Liroy Braun, Ruch Narodowy, Winnicki i jeszcze wielu, wielu innych. Drodzy Państwo, to co mnie niesamowicie martwi, przepraszam, w tej Konfederacji, w tym, że oni istnieją na arenie politycznej i obiecują Polakom, że dzięki nim Polska stanie się krainą mlekiem i miodem płynąca, martwi mnie w nich to, że postępują w identyczny sposób jak partia PiS, jak partia PO, jak partia SLD, jak Kukiz 15 i tak dalej, i tak dalej. Postępujecie, panowie, identycznie, przynajmniej jeżeli chodzi o handel dziećmi i nielegalne adopcje zagraniczne. Problem dla was nie istnieje. Nie mówię tutaj o pośle Liroyu, tak? Ponieważ facet dołożył swoją cegiełkę do tego, żeby ten proceder zatrzymać i miał odwagę wystąpić przed kamerą i powiedzieć, że taki problem jest. Aczkolwiek chyba ostatni raz było to rok temu. Nie wiem, dlaczego praca pana posła Liroya zakończyła się w tej kwestii. Może chodzi o niego, może chodzi o rodzinę, nie wiem. Aczkolwiek wszyscy pozostali, a wszyscy doskonale zdają sobie sprawę z problemu, wszyscy pozostali jak Korwin, Mikke, Braun i tak dalej, i tak dalej, wiedzą o problemie. Jak chociażby również pan Winnicki, który okazał się zwykłym takim, no... W momencie, kiedy podszedł do niego Paweł Bednarz, tam po raz kolejny go chyba złapał z kamerą, to pan Winnicki jako osoba publiczna była wielce zaskoczona, że on nagrywa, nazwijmy to, prywatne rozmowy. Panie Winnicki, pan jako poseł jest zobowiązany do tego, żeby poinformować odpowiednie organy, odpowiednie instytucje, jak i Polaków. I tutaj zwracam się do wszystkich przedstawicieli Konfederacji. Jesteście zobowiązani o tym, aby poinformować Polaków o problemie handlu ludźmi, handlu Polakami, a tego żaden z Was na dzień dzisiejszy nie robi. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem. Dlatego również wzywam Was wszystkich publicznie do odpowiedzi na to proste pytanie. Nie może tak być, że obiecujecie nam niesamowite życie w totalnie odmiennej Polsce, a zapominacie o dzieciach, które są naszym najcenniejszym skarbem. Drodzy Państwo, proszę o pomoc w udostępnianiu tego materiału dalej. Będę rozwijał ten kanał, więc komentowanie z Waszej strony zachęci mnie do częstszej pracy, tak? Wsparcie, czy to w komentarzach, czy jakiekolwiek, daje mi powera takiego, że chcę robić to częściej, chcę robić to więcej. No, nie oszukujmy się, temat handlu dziećmi jest tematem bardzo męczącym, czy to na płaszczyźnie fizycznej, czy na psychicznej, a z racji tego, że w Polsce jest kilka osób, można by to policzyć na palcach jednej ręki, które cokolwiek robią w tym temacie w miarę regularnie, to ja, no wiecie, to jest coś nowego dla mnie i staram się w tym wszystkim jakoś nie pogubić. Więc wasze wsparcie wiele mi da, wiele, wiele przyniesie dobrego, czy to mnie, czy to tym dzieciom, czy to ogólnej sytuacji na planecie. Drodzy Państwo, sytuacja jest taka, a nie inna, a ja z racji tego, że postanowiłem fizycznie również działać na rzecz nas wszystkich tutaj, taka jest prawda, to takich materiałów jak ten w najbliższym czasie będzie coraz więcej, a z Waszą pomocą być może będzie to wyglądało jeszcze bardziej konkretnie. Tak więc jeszcze raz, drodzy widzowie, nie oszukujmy się, Konfederacja nic kompletnie nie robi w sprawie dzieci. Mają social media, mają te Facebooki, Twittery, YouTube i tak dalej, i tak dalej. Mówią o tym, że chcą ich wszystkich wykopać z rządu. No to na tacy podaliśmy im sprawę handlu dziećmi. Tym, że niby Polak, tak, ten niby rządzący, który nie wiadomo, czy jest Polakiem, czy nie jest, już nie chcę w to wchodzić, przyczynia się do tego, że nasze słowiańskie dzieci znikają bez śladu. Od 2011 nie mamy kontaktu z żadnym wywiezionym za granicę dzieckiem, a oni nic. Morda w kubeł, cisza i cisza, a milczenie jest pełnią słowa. Drodzy Polacy, jeszcze raz proszę o udostępnienie materiału dalej, aby ta wiadomość trafiła głównie do przedstawicieli Konfederacji. Dziękuję ślicznie za uwagę i do usłyszenia w najbliższym czasie. Cześć Wam.